Polacy złomują dobre auta. Nie, to nie żart. A najlepszym przykładem tego jest ten oto Murano z dwa tysiące dwunastego roku z trzy i pół litrową V sześć pod maską. Auto jest w stu procentach sprawne. Zresztą zobaczcie sami. Tutaj wsadzamy kluczyk, hamulec. No, pali elegancko od pierwszego strzała, a auto stało kilka dni od kiedy zostało tutaj dostarczone do stacji złomowania pojazdów Uniwersal w Białymstoku. O Jezusku. Ja pierdolę. O kurwa, zesrałem się, co za dźwięk. Wszystko w tym aucie jest sprawne. Przebieg dwieście pięć tysięcy dwieście dwadzieścia sześć kilometrów. O, auto nawet ma instalację gazową B R C, a mimo to trafiło na złom. Nawet kamera cofania jest sprawna. Zobaczcie, jak działa szyberdach. Wszystko w tym samochodzie jest sprawne. Elektryczne szyby z tyłu, z przodu. Wszystko działa. Ale te auto czeka los maszynek Gillette. Co powoduje, że Polacy złomują takie i inne auta? Winien jest program dofinansowania aut elektrycznych, w ramach którego osoby fizyczne oraz osoby posiadające jednoosobową działalność gospodarczą mogą uzyskać dotację w kwocie do czterdziestu tysięcy złotych. Ale czy to jest powód, aby złomować takie fajne samochody? Dni tego Murano są policzone. Ile jeszcze aut czeka podobny los w związku z tym, że ich właściciele stwierdzili, że wolą elektryka? Tego nie wiem, ale dajcie znać, co o tym myślicie.